W centrum miasta, gdzie drzewa były rzadkością, stał stary opuszczony szpital psychiatryczny, który od dawna budził niepokój i strach u mieszkańców. Jego wysokie, wysokie zrujnowane mury ukrywały mroczne tajemnice, które krążyły między ludźmi niczym cień. Legenda głosiła, że w tym szpitalu przeprowadzano eksperymenty na pacjentach, których ciała i umysły były nękane przez nadprzyrodzone siły. Opowieści o straszliwych krzykach i widmach, które widziano przez okna w nocy, wprowadziły w przerażenie każdego, kto odważył się zbliżyć. Jeden z odważniejszych badaczy, nazwijmy go Alex, miał obsesję na punkcie tej legendy. Pewnego mrocznego wieczoru, kiedy księżyc wyłaniał się zza chmur, postanowił zbadać to opuszczone miejsce, wchodząc przez zardzewiałą bramę. Czuł, jak gęsią skórkę wdzierają się pod jego odzież. Głęboko w mrocznych korytarzach Alex zaczął dostrzegać ślady przemocy i zapomnienia. Kiedy przekraczał poszczególne pomieszczenia, wydawało mu się, że słyszy szepty i krzyki, które wdzierają się do jego umysłu. Nagle, kiedy wszedł do sali operacyjnej, poczuł chłód, który przeszył mu kręgosłup. Światła zaczęły drgać, a cienie zaczęły tańczyć na ścianach. Alex usłyszał stukot kroków za drzwiami, które zamknięte były na głucho od lat. Zanim zdążył zareagować, drzwi zatrzasnęły się z hukiem za jego plecami, pozostawiając go sam na sam z duchami przeszłości. Świat zaczął wirować, a Alex wiedział, że nie jest sam. W ciemności przeklęte duchy zaczęły go ścigać, kusząc go do głębi opuszczonego szpitala. Desperacko szukał wyjścia, ale korytarze zaczęły się krzyżować, zmieniając się i próbując go zatrzymać na zawsze. Gdy Alex zbliżył się do końca swojej wytrzymałości, w głębi sali operacyjnej dostrzegł postać kobiety, której twarz była zniekształcona przez ból i cierpienie. W jej oczach widział nienawiść i pragnienie zemsty za lata tortur, jakie znosiła. Zrozumiał, że duchy tego miejsca były związane ze szpitalnymi murami na zawsze, nie mogąc odejść ani odpocząć. Jego jedyną szansą na ucieczkę było skonfrontowanie się z przerażającą prawdą, że cierpienie i strach, które zaszczepiły w szpitalu, nigdy nie znikną.